Cześć, to jest kolejny odcinek Minecraft. Robię nowego escape'a i tutaj mam mój let's play. Mam single player commands, ale nie będę go teraz używał. No to dobra, co ja tutaj mam? Już starczy na dobry miecz. Znaczy, czy tam dobry, to ja nie wiem, nie testowałem. To jest chyba ninja miecz albo ta szabla piracka. Nie mam pojęcia. To są fajne zwierzątka migające. O, czy to czarna owca?
Czarny baran.
Cicho, ja nagrywam. Jeśli usłyszeliście Stacha, to przepraszam. Pytajcie się, kto to Stach, mój stryjek. Wow, aha, dobre. Nie mogę spokojnie nagrywać. Chyba że chcesz ze mną nagrywać. Chcesz ze mną komentować, no to
Nic się nie nagrywa.
mądry ktoś. Czy mi więcej drewna? Nie, mam dużo. Dobra. Crafting table. Zmarnowałem łopatę na jedną głupią owcę. I teraz muszę kopać łapą. Chyba że... Miałem włączyć stoper. Patrz. No. Miałem włączyć stoper, miałem włączyć stoper, miałem włączyć stoper, a to nic. Dobra. Jeszcze mam Minecraft Minions i Animal Bike. Bikes. Bike. <laughs> Nieważne. Ale fajnie, że mam Minecraft Minions. O, o. Ja nie myślę.
Dobra, tutaj będzie taka moja pseudokopalnia, w której spędzę minutę. A później już nie będę jej w ogóle używał. A to też to trochę kobla. To. Nie wiem, znikomej ilości kobla. No takie tam. O, widzę trzcinę. O! Co to tu robi? Mam Optifine'a, więc nie powinno mieć takich lagów. Nie powinno być takich lagów. Nie no kurczę, ja mam Optifine'a dla tych, co mają takie straszne problemy z lagami. A to mi kurczę strasznie klatkuje. No niby widać, oto jest dowód, że mam Optifine'a. Dobra. Przystawię bliżej mikrofon. O. Już trochę nagrywa się. Dobra, co by tu robić? Domek. Domek, jak się nie ma domku, to... Oho! Kurczę. O. Tego nigdy nie lubiłem, że nie da się nic położyć. O. Dobra. Jedna sztabka czegoś tam to 3 sztuki węgla i 3 sztuki żelaza. 3 sztabki żelaza, 3 sztuki węgla. Dobra. Spróbuję tak to zrobić, żeby to nie wyglądało jak jakieś pudełko, żebym nie mieszkał w pudełku, w takim klocku jednym wielkim. Nie wiem, trochę tutaj jakieś wygibasy i bla bla. I to mi się kończy. Drewno powolutku. Mogę stawiać na trawie, bo to jest ta jedna z nowszych, więc... Ciekawe, co będą tutaj trzymał takie... Nie wiem. Dobra. Okej. O, o. Nie starczy na ten miecz.
No to dobra, już jedną przetopię. Jeszcze dwie sztabki liczę. O. Okej. Chwileczkę. Gdzie to było? Order. Quality. Gdzieś to było. Texture packs na... <laughs> Nie, ten to badziewie nawet. A do tego to nie jest texture pack do 1.2.2. Dobra, teraz spróbuję. Dobra, oto. Oj. No to do widzenia, dokleję jeszcze tam coś. No to cześć. Co 20 sekund, dobra, niepotrzebnie. Auć.
118,5 metra w serii próbnej dzisiaj przed konkursem.
Trochę sobie pokopię łapą.
Mocno wiało, ale teraz Roman Koudelka w serii konkursowej. Proszę zobaczyć na narty, jak bardzo mocno wiatr, czy też poszczególne bąble powietrza, które tam się pojawiają, targają wiatrem narty tego skoczka. 36. miejsce dopiero Romana Koudelki. I tym samym Roman Koudelka żegna się już z dzisiejszym konkursem.
No i dobra, jeszcze tam se owieczki zabiję. O! To znaczy, że tutaj gdzieś musiał być ocelot. Oceloty zabijają kurczaki. To znaczy, że tutaj... O, chyba go zobaczyłem. Nie, to było chyba drewno tylko. Wiem tylko, że gdzieś tutaj musi być ocelot.
Wyjściu z progu, chociaż uspokoił ten lot i jeszcze potrafił wyciągnąć z granica 120 metrów. Ależ błąd przy wyjściu z progu mogło go to naprawdę wiele kosztować.
Zresztą mam blisko dżunglę, będzie tyle ocelotów. Ohoho. Leżało, ho, ho.
Lewą nartę zresztą pamiętamy również
Nie no kurczę, ja nie mogę. Ja nie mogę, ja nie mogę.
bardzo blisko.
Ja nie mogę.
W miejscu w tej chwili. Za Matkiem Topem, przed Robertem Tańcem.
Piotr Żyła cały czas na miejscu drugim. Jaka Fala, Słoweniec prowadzi, Martin Koch na miejscu trzecim. Tomasz Morgenstern Kamil Stoch.
Ja nie mogę.
143 metrów ponad 127 dzisiaj. Możemy spodziewać się dobrego i dalekiego skoku, ale nie tym razem także pogubił się, także zupełnie zepsuł swój skok Tomasz Morgenstern.
No, come on. Dzięki.
No to już zakrawa delikatnie na sensację, patrząc
3. Ciekawe, czy się da, nigdy nie próbowałem. Zawsze to używałem białej wełny. Z kolorowej to podobno się da, ale czy z kolorowej i białej?
jeszcze poszczególni zawodnicy w tej klasyfikacji w pierwszej serii.
Z wełny innego koloru.
Morgenstern zaledwie 106 metrów. Roman Koubelka, którego nie będziemy oglądać w serii finałowej, mówię tutaj o pierwszej dziesiątce klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Teraz się przekonam, zaraz się przekonam.
Dopiero 34. miejsce w tej chwili Tomasza Morgensterna.
Tak, da się. Dobra, łóżko już.
Nie będziemy go oglądać w serii finałowej.
Mhm.
Ironicznie pomyślane, ale teraz
Aha, że to niby o tak ma być. No to dobra, o tutaj będę miał łóżko.
6,5 metra, a dzisiaj w serii próbnej Kamil, jak najdalej.
Nie, nie da się spać, zgadłem. Da się spać.
Prześliznął się jeszcze trochę, no i
Mam nadzieję, że zwierzęta mnie nie obudzą. Nie obudziły. Hura.
wydaje mi się tak jak wysoko i za nisko. No ze skokiem przygodowym 113 metrów.
Co ja zrobiłem?
Przed Morgenstern. 113 metrów powinien dać Kamilowi awans do serii finałowej, ale miejsce odległe. W tej chwili na 22 miejscu reprezentant Polski. No i będzie w serii finałowej. Będą kolejne punkty, ale nie takiego skoku i nie takiego miejsca też będzie Kamil Stoch.
Dobra. Jest okej.
Przypomnę, na drugim miejscu cały czas Piotr Żyła, na miejscu piątym Maciej Kot, a prowadzi bieganie Słoweniec Jaka Hvala, na miejscu trzecim Martin Koch, na czwartym Simon
Dobra. Jak będę miał 8. level, to tych minionów zespawnuję.
Zwycięstwa
O, fajnie. Może sobie zrobię <coughs> siodło na krowy.
Reprezentant Japonii. Jak teraz bardzo daleko, teraz
W ogóle cowbike to się nazywa, tak? Ale naprawdę, na takie siodło to trzeba naprawdę dużo skóry.
wskazuje na to, że reprezentant Japonii
3 takie inne skóry trzeba. A taka inna skóra to jest 9 normalnych. Można też przetapiać to zepsute, zgniłe mięso, co wypada z zombiaków. I to wtedy też będzie taka normalna skóra. A tą taką drugą skórę, no to wiecie, jak to się robi. Że mówiłem, że 9, no to wiadomo, jak bloczki diamentowe, te żelazne czy złote.
9 punktów
Oj, dobra, bo jeszcze się zgubię.
Piotr Żyła na miejscu trzecim, Andreas Kofler, już tylko 6 skoków pozostało
Już nie widać tego domku. Bo ja mam naprawdę mały domek. Aha, no to...
Całego Koflerze i Andrzej Bardal, który będzie tam
O, zjem sobie teraz mięsko.
pytanie, czy pierwszą, czy też jedyną tę W dzisiejszych zawodach.
Aha. Tak jest fajniej. Albo i nie. Tak naprawdę nie jest fajniej. Oj dobra, te lagi mnie dobijają. Ciekawe dlaczego, bo fraps? Oj, 11 minut. Powoli będę musiał kończyć. Atakowałem kilofem, nic z tego nie było dobrego. Kurczę, ile ja tego mam?
Warunki, jakie panują w tej chwili na skoczni. Za wykresem można było zielone światło,
Skóry. Jeszcze 4 skóry i będzie taka jedna skóra.
ale jest pan tutaj
No to się robi tak, że... Skóra, skóra, skóra.
Maciej
Nitka i sztabka złota. Nie bójcie się, będą jeszcze polowania na potwory.
Szkoda Kamila Stocha,
Tak jak się patrzy, to wcale nie laguje.
naprawdę
Już miałem mówić, że się zgubiłem.
naprawdę z ciężkimi warunkami skakać.
Kurczę. Raz się pojawiłem w takim świecie, że na początku miałem tak dużo żelaza, że sobie nawet nie wyobrażacie. Czy da się? Nie da się. Szkoda. Pieczone jabłko. Wiem tylko, że glinę można przetopić z tego wszystkiego, co ja mam. Bruk po co? Nawet nie wiem. Trzcina cukrowa to tam trochę. Poeksperymentuję, co?
Tylko o tym, jak mruga się
No to dobra, co by tutaj sobie wpisać? Nie wiem.
Jeszcze
Spawn. Nie będę tego używał w tej serii.
Znowu
No to więc.
On tutaj czuje się wyśmienicie.
Cześć!